Od porażki rundę rewanżową na własnym boisku przy ulicy Polnej rozpoczął Start Nidzica. Na inaugurację zmagań wiosennych w sobotę 29 marca czwartoligowi zawodnicy Nidzicy podejmowali rezerwowy skład Stomilu Olsztyn. W pierwszej połowie to młoda drużyna Startu dyktowała warunki na boisku. Nie brakowało wspaniałych okazji do objęcia w tym meczu prowadzenia. Niestety zabrakło doświadczenia i opanowania. W pierwszym kwadransie dwóch stuprocentowych okazji nie wykorzystał Kamil Michalski oraz Radek Olszewski. Po zmianie stron obraz gry ulega zmianie. Bardziej doświadczeni piłkarze olsztyńskiego Stomilu w 55. minucie zdobywają prowadzenie dla swojego zespołu. Strata bramki podcięła skrzydła zawodnikom Startu, którzy w 62. minucie po raz drugi musieli wyciągać piłkę z siatki. W końcówce spotkania sędzia dyktuje jedenastkę dla zawodników z Nidzicy, lecz Kamil Michalski posyła piłkę wysoko nad poprzeczkę. Po niewykorzystanej akcji Nidziczanie stosują nieustanny pressing na rywalu, co przekłada się na kilka sytuacji podbramkowych. W jednej z nich jeden z zawodników Stomilu posyła piłkę do własnej siatki. Spotkanie po dość ciekawym przebiegu zakończyło się porażką młodych Nidziczan, którzy ulegli swojemu rywalowi w stosunku 1-2. Jednak dobra postawa Startu daje nadzieję na lepsze wyniki w kolejnych spotkaniach.